No, ma, hehe, odcinek trzeci z Robloxa, he, maraton.
Kuba za tobą. Tutaj, chodźcie.
A, tu jest.
Chodźcie. My to musimy zrobić taktycznie, bo ja nie mówię, że to było dobre.
Idziemy.
Ja tu mam pistolet maszynowy przy sobie.
No, ja bym mam 3000 i bo wolałbym sobie kupić lepszą broń, ale...
Dobra. I co robimy teraz?
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Bardziej, czy chcecie atakować teraz od razu? Ja bym się nad Indianinem poznęcał.
A jak to moja się broń nazywa? Mall Shotgun. Aha, tej broni chyba już nie ma.
No, była specjalna. Na specjalnych była. I to jest mul shotgun za 4 koła.
A, za 4 koła. Dobra. Chodź. Chcesz konia.
Idę.
No to chodź tędy. No możesz sobie tu się skitrać, nie?
Samo.
Wypadł. Chodź.
Gdzie jesteście?
No będę chyba go, biorę go na konia. Wsiadaj.
Ja już też mam już konia.
Gdzie chcesz jechać? Masz do wyboru do koloru.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Widzę was.
I ten ja, który nie wie, co się dzieje.
To ty jesteś? Dobrze.
Wybierz to, możesz sobie wybrać byle jakie, gdzie chcesz jechać po prostu.
No to gdzie my jesteśmy?
Zielona, zieloni.
Jesteśmy.
Coś.
Taką... Czekaj. A, tu jesteśmy, dobra.
Nazwę. Po prostu.
Dobra, nazwy to nie wiem, no te kopę.
Ała.
Coś tam, mine, nie wiem.
Jak?
Cokolwiek.
A tak, tak, tak.
Highlandsy?
O! Nie, ty co chciał mnie z noża porobić?
Wiem.
Highland.
Nie znam się.
Oj.
Dobra, to jedziemy do Puerto Derdo. Gdzieś ciuciąg.
Dokąd?
Puerto Derdo.
Ciuciąg jest przy Swampsach. Teraz będzie na kolach Almana.
Puerto Darada. No to mamy trochę podróży.
Czekajcie chwilę.
A pokazać ci coś?
Możesz.
No to zejdź.
A, zaatakuj mnie.
W sensie wyciągnąć pistolet, czy...
Tak.
Okej.
Dobra, ja już jestem. Gdzie teraz jesteście? Bo my się tak nie za dobrze rozdzieliliśmy.
Nie wiem, na jakimś moście.
No, ale nie powiedzieliście.
Nie wiem, nie znam się.
Wyłącz, kliknij CP, nie? Klikłeś?
Ta.
Gdzie idziecie? Bardziej gdzie, dokąd?
Na razie to stoimy w miejscu.
Uwolnij. No i to tak.
Ej, Fort Henry da się podbić?
Co?
Ej, Fort Henry da się podbić.
Podziękuję. Jedziemy do doku, więc. Jedziemy sobie tu. O Jezu, jak cimno. Mam pochodnie? Nie mam pochodni. Robię. Czemu cię tak ścięło?
Okej.
No, bez kitu da się to podbić.
No to co, obóz chcesz robić?
Fort Henry, zaznacz sobie na mapie i idźcie tam.
Nie, nie jedziemy tam.
Bardziej Fort Spencer. Fort Spencer.
Co ty Czekaj, co ty robisz z rękami?
Podnoszę.
Jak?
Kliknij sobie Y i masz różne rzeczy.
Co? Hands up 2.
Dzięki.
O, to będzie najlepsze.
Perfect!
Przewody.
Timing! Let's go!
Ty bez kitu.
Du, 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 du.
Da się podbić Fort Henry.
Widzisz taki most na mapie przy Pinewood Hills? I Buffalo Ridge? Mikołaj?
My God.
No to my tam jesteśmy.
A że ja mogę chodzić w ten sposób, no?
Zatopiony pociąg.
Dobra, widzę.
Rafał, patrz, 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 jakim jestem kozakiem. Umiem biegać i tańczyć jednocześnie.
Idę. Znowu up.
O lol. O nie, wyłączyłem! To już przypadek. Chodź, na 3-4 musimy zrobić.
Czekaj, difficult. Czekaj, jak to się wyłącza? Halo.
Lewy przycisk. Albo po prostu na dance kliknij, nie? 3, 4.
A, dobra, już.
Nie. <laughs> Dobra. No to co, obóz robimy, tak? Chcesz to obóz zrobić?
Tak.
Dobra, no to obóz robimy. I co ty klikuj? A, to Y.
Dobra, już jest. Czy idźcie na Howling Peak, spotkajmy się tam po prostu.
My robimy obóz. Masz.
Ja nie wiem, co się dzieje.
O. O Jezu, teraz mi się to w ogóle pogmatwało.
A jak kupmy na Howling Peak dynamit, nie?
Tak, zjadłem.
I zrajdujmy Fort Spencer, bo tam da się wiele rzeczy fajnych zrobić. Oż ty, cholerę niedźwiedź.
Tu można spać, ja idę spać.
No to se pośpię, ja sobie tu ustawię kół.
Dlaczego ja śpię w ubraniu? Chwila.
Bo jesteś pijany i dlatego.
Dobra, Howling Peak.
Ty nadal nie rozumiesz, że jeszcze nie... Tam nie jedziemy?
O nie, coś mnie goni. O nie, niedźwiedź, ała.
Oj, oj.
Gdzie jesteś?
Przy Howling Peak.
Ja pierdzielę.
Boję się, wolę się najpierw zregenerować, bo ten niedźwiedź bardzo przy mnie stoi.
Dobra, chodź, wsiadaj na konia i jedziemy do niego. Przecież się zabije.
Gin! Ała.
Leżysz?
Tak, wpakowałem w niego trzy kulki w niego wpakowałem, ale umarłem.
To tam leż. Pokażę ci najładniejsze miejsce w mapie, dobra?
Ja zdechłem.
No. To jest tu?
Wpakowałem w tego gościa kulki, a i tak przeżył.
Ja mam okulary jak zwykle.
Taram, taram.
Chyba że w takiego w Mortal Kombata byśmy pograli.
Tak,
No, kurwa.
No to jest fajne miejsce na mapie. Tylko fajnie wygląda w dzień, ale tak to...
Chyba że koniec tego maratoniku na teraz.
Tak, no chłopie, odcinek trzeci trwa 8 minut, no nie zetrać.
A to trzeci 8 minut.
No.
Dobra, to znajdźmy inną grę, bo tak. Tak. Trzeba znaleźć jakąś grę idealną dla nas trzech.
Tak. To nie wiem.
A jakiś typ gry może, coś?
Nie wiem, niech Rafał wybierze. To przecież jego widzowie, nie?
Ale co ja?
Byle nie SCP, byle nie SCP Safe Roleplay.
Ale czemu?
Bo nie chce mi się w to grać.
Ale czemu?
Defusal jest taki za trudny dla nas. Ej, zagrajmy w ISO.
Co?
Taką bardzo fajną grę. Że na opuszczonej wyspie musimy przeżyć.
Dlaczego gra, którą zawsze proponujesz, zawsze jest bardzo fajna?
Możemy w to zagrać. To chodźcie.
To chodźcie.
O Jezu, ale mnie denerwowały te świerszcze naprawdę w tym Wild Westie.
Chodźcie, chodźcie.
I to jest takie do The Foresta podobne?
No, można tak powiedzieć.
O nie. O nie, wyszło mi z Robloxa. <laughs> Wyszło mi z Robloxa, dobra, jestem.
Serio.
Ale już jestem, przecież ja mam wszystko na pasku zrobione. A czy wy... Jezu.
Zapraszam cię do prywatnego lobby. Kuba.
Click here to join.
Wyspa, Jezu, jeszcze polskie, to nie wiem, czy dobre będzie.
Będzie dobre.
Dobra, już gotowy. Zaprosiłem go do prywatnego lobby.
Dobra. Zobaczmy.
Dobra.
Let's go.
Let's go!
Let's go again. Again and again. Dobra, zobaczmy.
Here we go!
Here we go again!
Co tu się odwala?
Nie wiem. Depresja wszystkich dopadnie.
Ej, przez ten maraton się czuję jak na jakimś streamie.
Czy maraton? No po prostu, że parę odcinków rząd.
No właśnie.
O Jezu, gdzie my jesteśmy?
Chodzi.
Ruskie nas porwały!
Ale patrz, lal.
Putin! Ja chcę rozmawiać z moim ojcem.
Dlaczego u mnie Miki siedzi daleko od nas?
No właśnie to, tego nie wiem.
Ja też u was się daleko.
Ja chcę rozmawiać z przełożonym.
Czy ja mogę wstać? Dobra, czekam. A, właśnie.
A właśnie
Kuźwa, co się dzieje z ekranem?
Słyszycie te głosy?
Tak.
Włącz to, generał!
<laughs>
Chcę rozmawiać z generałem. To my nie byliśmy w samolocie?
Byliśmy.
Byliśmy w Łodzi.
A, w Łodzi, a.
W Łodzi. Dlatego jesteśmy rozbitkami.
Od kiedy Łodzi się tak trzęsą? Samoloty jeszcze, ale Łodzi.
O!
Budzisz się! Ty, to może być fajna gra!
Ogień, mogę wejść w ogień?
Budzisz się.
Ej, mogę wejść w ogień?
Ta gra jest taka lekka.
Gdzie my...
Nie.
Dlaczego?
Czekaj, to jest bez sensu, totalnie.
Chodź.
Coś do nas strzelał. Wszyscy nie żyją.
A nasza łódź dopłynęła aż tu?
Nie. Potwór na dolnym deku się pojawił.
Ta, na pewno, no, dzień pierwszy, wyspa. Chodź, na pewno.
O, latara!
Chodźmy zwiedzać tą łódź! W pierwszej kamerze się da, więc dobra.
Co my tutaj mamy? Jakieś drzwi są. Działają? Oczywiście, że nie, bo karta mi potrzebna jakaś. A tu widzę potrzebna znowu jakaś karta.
Tutaj są wysypane rzeczy, tu są skrzynie, których nie da się otworzyć.
Super.
Cześć.
O, siema. Tu można się utopić, czy co?
I my musimy przeżyć.
Nie, po prostu blurujecie ekran. Grajmy na pierwszej osobie.
No dobra.
No spoko.
Bo takie coś RP może zrobić. A tu są otworzone skrzynie, bo ja to...
Może jeszcze sam zrobi.
Tam coś jest, ja to chcę.
Ty, tu są jakieś runy pod wodą!
Ty, to jest krew. I karta. Joj. I co to?
Ale mi się nie mogę się przyzwyczaić do pierwszej kamery. Ej, mam lizaka.
No ja mam kartę.
To idź otwórz karty. Otwórz, otwórz. Tam gdzie tam jest.
Mhm.
Dobra, nie grajmy na pierwszej, bo ja jestem nieprzyzwyczajony. Jak ktoś chce, to niech se gra.
Tam.
Ja jestem nieprzyzwyczajony.
Dobra. Ja tam umiem grać na pierwszy.
Znaczy, ja dużo gram na trzeciej.
No wiem, ja też.
Działa!
Możesz czekać na nas?
No ja jestem obok niego, tylko też gdzieś poszedł.
Okej.
A co to zegar?
Może,
Mam medkita.
I radio.
ja chcę, ja chcę, ja chcę. Została
No to masz,
Mam medkita jak coś.
podniesiona. Ty, czekaj!
7:37. Idziemy teraz tu.
Ty, a by the way, wiesz, że tu chyba możesz użyć karty?
Gdzie?
O nie, zamknęło mnie. Dobra, nie wiem, gdzieś tu może. Nie wiem, po to jest...
Nie, chodź.
Chodź, no chodź.
Następne drzwi.
Jakby coś to mam medkita.
Oho!
Odmawiam.
Za mały dostęp!
Okej.
Idziemy, chodźcie.
Ty!
Trzeba drugą znaleźć.
To jest...
Czekajcie! Ja mam krótkofalówkę włączoną, czyli będą komunikaty.
Ja mam zegar.
A może to w środku jeszcze jest? Coś, nie?
Wysłali wsparcie. Tam jest takie radyjko. Chodźcie, patrzcie. To, co to jest? Ja tu chcę. Nie, to jest radio. Myślałem, że siekiera.
To jest megafon. Taki, co na statkach jest.
Patrzcie. I to jest krew.
Czemu to jest pentagram? Nie myślałem.
Co?
Jaki pentagram, kuźwa.
Ja chcę hełm.
Krew i no, ty już...
Ratunek aktywny.
Rescue and roll.
Ratunek w drodze. Beacon aktywny.
Chodźcie. Idziemy.
Czyli wysłali ratunek, czyli...
A nie chcesz... Może pozwiedzajmy w tych okolicach statku, czy coś?
Kuba. Nie idziemy od razu w las.
A, no spoko.
Jakby coś, to mam medkity, to kogoś mogę wyleczyć.
Dobra, ja mam... Jakbym wam się zapytać, czy ktoś mnie słyszy? Bo nie pamiętam.
Na razie.
Tak, wszyscy cię słyszą.
Po angielsku.
Przynajmniej ja cię słyszę.
W radiu chcę się spytać.
No.
Ty, osada tu jest.
O!
Pozdro?
To tak wymiekło.
O! Każdy zaklepuje sobie domek.
No.
Ja biorę ostatni,
No to chyba wujek
Ej, kolejna krótka falówka.
ten najdalej.
biorę.
Ja biorę ostatni, ten najdalej.
Czekaj, czy nas słychać na odpowiednią odległość? Odejdę i czy będzie na czacie?
Ej, my tylko 3 rzeczy możemy podnieść.
Lol. Widzisz na czacie? Włączę krótka falówkę.
Super, mam drugiego medkita, zarąbiście mi się przyda.
I.
Widać! Widać! Kliknij lewy przycisk i nad tym się unosi.
Dobra, czyli
O tak. O!
to jest latarka, to też się.
A dasz nam coś podnieść?
Dobra, czyli walkie-talkie się przyda.
Żeby rozmawiać ze sobą.
Ja mogę kogoś tym zajebać. Ja mogę tym.
No.
Tutaj nic nie ma.
Mogę się tym zajebać?
<laughs> Możesz... Ty, patrzcie!
Co tam się dzieje?
Kamulc! Anarchia, nie wiem, magia!
Multi.
<laughs>
To multi, potwierdzone.
Jakby coś, to mam broń do wspinania się, więc jest git.
Dobra.
Coś mi mówi.
Wchodzę do tego, S. What the? To jest teleport!
Tędy.
My się już nie tepniemy.
Aha.
To zaniknęło.
Jestem.
W dupie. To może pozwiedzajmy trochę.
Hasztagi masz?
Tak. Static jakiś. Chodź, Kuba, idziemy.
By the way, jestem na najwyższym punkcie na tym.
A, no spoko.
Znaczy, na prawie najwyższym. Ej! Ej, co? Ej, nie.
Zegarek też się przyda.
Czekaj. What the?
Ej, tu jest ładna okolica, no to tu się zbuduje.
O!
O, domek już mamy.
Oho? Panowie?
No.
Tak.
Jestem gdzieś pod ziemią.
Co tu jest? O!
Chyba nie mogę wyjść.
Gnat!
Nie, ej, nie mogę wyjść.
Ja chcę wędkę.
Help!
Dawać mnie wędkę.
Help me!
Nie mogę
Weź latarkę.
Ej, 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 ej.
wędki wziąć. Latarę, a, to się. Też to sobie weź medkita.
Mam drona!
Ła! Prawie mnie zabiłeś.
Przepraszam.
Poczekaj, muszę się wyleczyć.
Wiesz co, po co mi zegarek? Biorę medkita.
Ej, panowie. Bo ja mam drona, nie?
My hell is full, dobrze jest.
No.
I jakby to powiedzieć...
No.
Odsuń się trochę.
Jak zobaczycie mojego drona, to możecie mnie przyjść uratować?
Drona?
My idziemy na jakąś wieżę.
Oho. Dobra, ustawiam mojego drona, żeby mnie chronił, bo on ma możliwość chronienia mnie.
A, chłop ma gnata, nie? A, on ma pistolet i może zastrzelić.
Ej,
Zakładam, że to jest jednostrzałowiec.
panowie, mam pytanie.
Tak.
Bo ja jestem przy jakimś moście. Ej, mam obserwatorium jakieś.
Widzę to, widzimy taką lukę wielką, wiem.
Widzę to, widzimy to obserwatorium, tak?
Wysyłam na rekonesans.
Tak,
My jesteśmy przy jeziorze, tak.
Ja też. Jestem przy jakimś, przy jakimś,
Pod tą wieżę strażnicą. Widzę. Pod tą wieżę strażnicą.
Jestem na jakichś domkach, przy domkach jakichś, więc...
Jeży, no.
Ej, ej, mam minę!
My idziemy do tego obserwatorium. Dobra, czyli postawimy minę, jak przyjdziemy do obserwatorium, bo zakładam, że my będziemy musieli przeżyć noc.
Wysyłam drona na rekonesans.
A za cholerę nie wiem, jak się tym strzela.
Wiecie, jak rekonesans polega?
Nie strzeliłeś raz, no nie? I zdjąłeś mi pół HP.
Jeśli jest coś w pobliżu i to dron wykryje, to mi chyba powiadomienie przyjdzie.
Tak, wiem.
SMS-a ci wyślę.
No chyba.
Tak.
Ej, znalazłem łopatkę.
SMS 501 100 100.
S, ja mogę się wspinać po tym bardzo łatwo, S.
Serio?
No bo ja mam tak, to do wspinania się takie.
No to ja też musiałbym to znaleźć. Ja mam chyba z 3 nie, ja mam chyba jedną minę.
<coughs>
A, mam laga, a.
No jestem normalnie
Dobra, to nie tylko mnie tak lagowało.
Nie, chyba nie laguje.
Gdzie jesteś pod wodą w ogóle?
Ej, jesteście przy obserwatorium?
Jesteśmy obok
Tak, idziemy właśnie. Boże, no nie da się bez tego do wspinaczki przeżyć.
Ej, ale wiecie, że tu jest most?
Wiemy, ale poszliśmy inną drogą, bo nie chciałbym się.
Tak było szybciej.
Zakładam, że to był jednostrzałowiec i zużyłem pocisk na Kubę.
Brawo.
Jestem z siebie dumny, naprawdę.
Wiem. Wiem, że jesteś ze mnie dumny. I zawsze byłeś.
Dobra, ja sobie przechodzę przez most na chillku, wysyłam tego przy rekonesans.
Możesz nie iść przez ten most. Możesz tu wrócić.
A nie! Zestrzelę go.
Dawaj. Łognia.
Ty to już lutowałeś?
Ja? Mnie tu nie było.
No.
Tu jest shotgun.
Masz shotguna?
A ile można mieć
<laughs>
Ojej.
rzeczy maksymalnie?
3.
3. I to jest MK.
2 M.
Walkie-talkie zostawiam, bo i tak my możemy się komunikować. Chodźcie, idziemy do obserwatorium.
Ja mam 3 najpotrzebniejsze mi rzeczy.
A jak podmienić coś?
Backspace wyrzucasz.
Kurde.
Uuu. Chodź, Kuba, wchodzimy.
Rafał, mam broń i nie zawaham się jej użyć.
Ja mam minę i mam drona, więc jak mi coś zrobisz, to on cię zastrzeli, więc...
Noktowizorka.
A czy ty możesz nie?
Dobra, ja to biorę. Dobra.
Super.
O nie, ja mam tego! Ja mam takie gogle na podczerwień.
Rafał, ty też chcesz noktowizję? Tu masz noktowizję, jak chcesz.
Nie chcę tego. Tym gównem wychodzę.
A chcesz medkita?
Nie, to jest noktowizja, dobra. Ja biorę noktowizję.
Smutno mi i wychodzę stąd. Idę do obozu. Siup. Wysyłam robota na rekonesans.
No jakiego obozu?
Do obozu strołów.
Dobre pytanie.
Siup, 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 siup.
Where are you?
O, czekan! Jej.
Czekam, masz? Dobra, to jest ten, co ja taki miałem do wspinania się.
Mhm.
Tata.
No to też możesz się tak wspinać, bo fajnie.
Ej, pokazać wam minę? Jak działa?
No wolę nie.
Ej, co to jest hełmik? To jest kask. Co to?
Serio?
Botanisty. Ej, dobra, bo jest tego. Chodźcie do obserwatorium, bo jest noc.
No się robi.
Dobra, chodźmy.
Dobra, wystrzelam potwory, czy cokolwiek to będzie.
No to ja po prostu postawię minę, aktywuję robota na chroń i mam to gdzieś.
Chodźcie.
Dobra, chodźcie. Patrzcie, animację stawia!
Ale pogu. Ej, ja teraz... Dobra, ja jestem niezniszczalny teraz.
Okej.
O nie! Dobra, czyli mogę...
Serio znowu, naprawdę? Naprawdę znowu?
Dobra, czyli mogę strzelać do ludzi, a nie mogę strzelać w powietrze. <laughs>
Naprawdę znowu?
Sorry, Kuba. Sorry, Kuba, ja muszę opanować tę broń.
Bo mi się ten medkit zaraz zepsuje jeszcze.
To ci dam drugą.
No ha.
W ogóle niech ktoś weźmie te Heat Vision Goggles, bo to będziesz miał
No.
W sensie ja mam trzy mi potrzebne rzeczy, więc mam medkita, który
podczerwień. Będziesz miał
A to jest po prostu widzenie, termowizja.
musi się cały czas leczyć.
podczerwieni. Podczerwieni, no.
To jest potrzebne.
A coś mi mówi,
Może nie, ej. Ej, mamy teraz problem, bo te miny działają na ludzi i tak dalej.
to się ominie.
One 10 metrów dalej widzą.
A tu mina to jest,
One są nawiązki laserowe i one mają ten. Więc to nam nic nie da.
Ja tam wolę moją bombę.
Dobra, ja nie wiem jak wy, ale ja wychodzę stąd.
Coś mi mówi, że ten potwór...
A jak używać tego czekana?
To nie można po ścianach, to można po takich bardziej, no.
A ja mogę zebrać tą minę, by the way.
A.
To ją zbierzemy...
Serio mnie zabiłeś?
Ja. Czy Kuba umarł?
Tak, dzięki.
O, widzę jego zwłoki. I widzę jego fajną broń.
A możesz się zrespić?
Nie, bo ja jestem w głównym lobby.
Weź gnata, ej. To jeszcze raz?
Chyba. Ja kończę ten odcinek i chyba zaczynam od nowa.
<laughs> Ale żeśmy to spieprzyli.
Super.
Wszyscy musieli mnie strzelać, zabijać i tak dalej. Mi się to nie podoba.
<laughs> Przypadkowo.
Ta
Następnym
Ale to było...
mina!
razem, kiedy podniosę gnata, to strzelam w Rafała i Mikołaja.
Mogłem ją podnieść! Przepraszam!
Teraz już wiemy, gdzie iść. Teraz już wiemy, gdzie iść.
No dobra. Przepraszam, Kuba.
Dobra, Kuba, nie uciekaj.
Możesz strzelać sobie teraz do Mikołaja.
Dobrze.
Dobra, zaczynam kolejną część maratonu 6.